Dobra, siemanko, ja jestem Fafik, a dzisiaj jest ze mną
Mi.
TheDudulek.
i Aldronex.
N.
Dzisiaj gramy znowu w Mixa, to jest już drugi.
Nieźle rzuciłeś smoke.
Dzisiaj pełną ekipą i gramy na Inferno, tak?
Wiem, nie wyszło.
Tak, nie.
Tak. D I V.
To co? No to nie pieprzę więcej na razie i gramy.
O, padłem. Kurde. Skampili się na B-sie. B. O, aś poszczelał, stary.
Cicho, proszę cię.
Ale padłeś.
Ale słuchaj, ale ja wiesz, jak ja dawno w CS-a nie grałem?
Człowiek. No, leć go, leć go, ciastek.
Ja tylko w TF-a grałem.
<laughs> Nie znam tej mapy za bardzo.
No, chciałeś. A i tam był. U, jaka pała wyszła.
Oh, head.
A umiecie tu skoczyć z lewej strony?
Jest Poland, tak, tak. Ej, oni mówili WKN Poland.
Tak, WKN Poland.
Tak, tak. Polish Power, to nie?
Poland. <laughs> A skąd wiesz, że Poland?
No bo może ten, co lubi ciastka, jest z nami.
Aha. A no tak.
<laughs> Logika.
<laughs>
O, to jest USP Krwawy Tygrys. Ja sobie go chciałem kupić, ale w końcu myślę, a dobra, fuck.
Nie lubię krwawego tygrysa, nieładny.
Fuck it. Ja tam go lubię. Ło, ale ci zjechał.
Ale się skampił.
No, on tam się kampił od samego początku.
To jest jakiś ninja, kurde, no nie?
Dobra, przepraszam za lamie, ale postaram się to wykarować.
A tego spotkania to mogłem z noża go wziąć wcześniej, co nie?
Dobra, ja tam lecę z P250 i tyle.
Też biorę te 220.
A ja biorę mojego Galila, bo chcę zobaczyć, jak on wygląda. Dopiero co wziąłem, nie? Fif.
No ze stokami, wiem. On też mi to chciał dać, ten shit.
Poka. Poka, poka.
To jest biały skin, to jest słabe.
A, Kami.
Pozdrawiamy gościa o nazwie Fail.
Franklin jest lepszy.
Albo Fox coś tam się teraz nazywa.
Co?
Fake. Ja nie wiem, zawsze na niego faken mówię.
Dobra, nevermind. A to fajnie.
Go away, go away, guys.
Go away, guys.
Rush A.
Rush A.
Rushujemy to.
Sparki masz mikro. Jak chcesz, to możesz dołączyć, jeżeli jesteś dobry, dobry.
Jak chcesz, to możesz dołączyć.
Dobra, rushujemy.
Dobra, raszujemy.
Rekrutujemy, co nie? No.
Dzięki, że ktoś wam już strzelił.
Kurde, jak tu nie ma miejsca w tym domku, ja je... Zablokowałem się, no.
Wy mnie w ogóle blokujecie, wiesz, że odejdź.
No gościu blokuje cały czas.
Dobra, zgarnąłem go.
Gościu idzie w chatce, chatka. Ej!
Ej, gdzie tu jest chatka?
Aha, a, nie wiesz. Chatka to ten domek, co byliśmy, wiesz.
Ej, podsadźcie mnie na A.
Dobra, ja idę do Biblii.
Przecież tutaj można po prostu tak.
No wiem. Da się?
No patrz.
Odejdź.
Patrz, widzisz? Wiszę se.
Ej, odejdź mi.
O. Widzisz?
Ale tam dalej można lepiej wisieć.
No, można, można.
Czekaj, odejdź.
Gdzie indziej chyba nie...
Idą midem, idą midem.
Nie można chyba tutaj. Nie można tu.
No. Ej, uważaj, za tobą.
Kurde. Flash.
Kurde, zrąbałem, okej. Jednego obiłem, drugi ma chyba full HP.
Kurde, szczelu!
Ludzie!
Kurde, my to gramy eko, a oni to kurde mają M4 już. Co?
No bo oni wygrali pistoletówkę.
Co?
Dobra, wygraliśmy. No jeszcze wziąłem czwórkę, jak i tak padłem.
<laughs> Siater. Ło, dostałem MVP.
A jak się spawnicie, to strzelcie w dzwony, będzie dźwięk.
Ty, wiecie co jest dobre?
Jakie dzwony? Gdzie są te dzwony?
To za, o tam, za tobą.
O, przez przypadek wziąłem tego.
Strzel w nie.
Czekaj. Na trzy wszyscy strzelamy w dzwony, okej?
<laughs> Fajne.
Dobra. Rush B.
Tylko że ja mówiłem, że zaraz będę
Rush B.
B.
fryzjer, nie?
B, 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 B.
Rush B, okej.
Będę fryzjer, co?
Rush B. Rush B.
Dobra. Chyba nie wiedzą. No to nie wiem, chyba, no to my sami Duduś idziemy na te kurde B.
Jak będę fryzjer...
Dobra.
Nie, ja idę do was.
Ja smokuję B. Znaczy, Boże, flashuję.
Tylko pójdę im od środka i pójdę tam im od respa.
Dobra, skampili się tam po lewej.
Są tam na B?
No na pewno. Masz flesza?
Nie.
Ja piętrzę. Chodź do nas któryś.
Ja idę.
O, widziałem gościa!
Ja pierniczę.
Kurde.
Jezus.
Kurczaka, po co?
<laughs> Nie wiem.
O kurde.
Ja pierniczę, obił mnie ostro. Przeżyjesz? Dobra.
Dobra. Chodźcie.
Chodźmy powoli.
Patrzcie, bo ja nikogo tu nie widzę.
Widzę! Fontanna!
Dawać.
Oj, uważajcie, SSG. Wywalił mi heada, wpatrzony był.
A ja nie wiem, gdzie on jest. Nie.
W trzecie skrzynie.
Serio. Serio, nie zauważyłem go.
Przecież on cię widział. Jaki ty jesteś down.
Po co ty mu z noża chcesz?
Nie jest da.
Ja piętrzę, z noża będzie mu wchodził, jak ten go widział. Ja pierniczę.
Ja pierdolę.
Ty, a kto napisał, że to Poland?
No, ten. Jak on się Sparki. Ja pierniczę, nie hejtuj, bo ci kiknę.
1. 0-3 mam, Boże.
Sparki się nazywa tam.
No co ty nie powiesz, właśnie powiedział.
0-3 mam, Boże. Camp, camp. Jak jest ciemnia? O, dobra, jest w ciemni. Nie no, poszedł do ciemni.
Nie wiem.
Nie no, dobrze, poszedł do ciemni.
Dark side. Sparki, chcesz do wulkan? Ej, ja się pytam.
<laughs>
Hash. Hera, coca, hash, LSD.
Nie dzięki.
Lel.
Wow.
<laughs> Dopiero za trzeci heada, ale okej.
Nice, nice.
Not bad.
Not bad. Nie, nie ucz.
Tak, nie łóżko. Nie łóżko, no mówię.
<laughs> Idziemy na B? Rush B! Rush B! Rush B.
Ty, a raszujmy środkiem.
B. Rush mid.
Okej, mid. Okej, mid.
Ale na A czy na B?
A, A.
Ty, ja mam bombę, to i tak muszę. Wiecie, gdzie jest mid, idioci?
Rush, rush. No, tu jest. Idziemy, idziemy.
Tam, gdzie jest Aldronex ze mną.
Tak? Aha. Ale nie, bo ja poszedłem tam gdzie indziej z gośćmi.
To
A
Bo ja idę tam do was.
poszłeś...
oni mnie od tyłu mogą wziąć.
No właśnie, bo ja wam idę właśnie tak, żeby was chronić. Ja wam szłem bokiem.
Dobra, czysto jest na A, plantuj. Jest jeden.
Gdzie?
Dobra, plantuję.
O, za nami! O kurde, wziął mnie.
Lol. Wyrąbał mi z digla.
Gdzie?
Fajnego ma digla.
No z naklejeczkami.
No, poszedł chyba z mida.
Fuck. Jest tam. Nice. Chciałem się pobawić diglem. <laughs>
Hera, Coca-Cola, H7.
Ej, Duduś, i tak go nie ściągniesz, tak zobaczysz. <laughs>
<laughs>
O!
Na serio?
Nice. <laughs> O, dawaj! Dobij go tylko.
W nogi się nie strzela, wiesz.
Ale sobie nie trafiłem po prostu.
Chłopie, ty grasz jak fanatyk.
Weź idź tu i go zeskopuj.
I tak padłem.
Yes, MVP.
MVP kurde.
0,3 mam, ja pierniczę.
Co, serio?
Musisz get good man.
No nie idzie mi po prostu. Mam 0,3. Go B, go B.
Party!
Uwaga, przepraszam za to, że Dudulek robi. To nie jest zamierzone na odcinku.
Dobra, dobra. Mam 0,3, ale mam dwie asysty. Rush B, rush B, guys.
5-4.
No way.
Ej, masz 0 killi, a ja jestem ostatni na tym.
Ej, rzuć tam. Rzuć tutaj tam im smoka.
Rzucę flesza na...
Smoka!
Ja rzucę flesza, nie patrzeć się, ale nie patrzeć się na B.
Ale smoka.
Odwracajcie się. Okej.
No i tak gówno, bo oni...
Ja i tak, ja im tam zasmokowałem. Dobra.
No to jeszcze są...
Puszczam smoka.
Jeszcze z...
Boże.
To był smoke.
No wbijajcie!
Nie. Ja puszczłem flashem, oberwałem.
Jest tam, jest tam, widziałem go.
Bania.
Nice.
Nice. Okej.
Patrzę ciemnie.
Patrzy się ciemnie. Nie ma, nie ma.
Ja patrzę, ja patrzę. Czysto, czysto.
Dobra, czysto plantujcie.
Be clear. Be clear.
Ej, a podsadzisz mnie
Plant
Aha, ja mam pakę.
tu?
B, plant B.
Ja mam pakę.
Podsadzisz mnie tu? Patrz, na górze. Widziałem, że można.
Wiem.
To czemu?
Gdzie jest plantowanie? A.
Gdziekolwiek, no nie. Podsadź mnie.
Idzie, idzie.
No nie.
O fuck, dwóch.
Ło.
Kurde, dobra, nie podsadziaj, nie podsadzaj.
Ej, dwóch jest. Dwóch wam idzie od ich respa.
Nice, Aldronex. Jeszcze jeden. Obity.
Okej, patrzę, patrzę. Czemu ptaki są tutaj w wodzie?
Ej, idzie tam ci od kościoła.
Nice.
Czemu ptaki są w wodzie? Patrzcie, a to ryby.
4-1.
Czy wyglądają czarne?
What?
Czarne.
1-4 mam. Ja pierniczę.
Chłopie, już to widzę, wstawię takie say what.
Czemu?
1-4 mam.
Bo jesteś ślepy.
Dobra, chodźcie znowu.
Ej, a
Go, go, go. Go be again.
zastanawialiście, dlaczego wyglądamy jak Rumuny w tych terrorystach?
Bo.
No bo jesteśmy w Rumunii.
Bo mamy brzydkie ryje.
A.
Nieśmieszne.
No.
O, znowu fuck, nie wziąłem smoka.
Ja za to mam.
Czekajcie, ja ubezpieczam te cegły.
Dobra, wchodzić. Puszczam flesza.
Flesza! Flesza puścił smoka. Nice.
To nie ja.
To ja... O kurde, kampią na fontannie! Ja kurde, kampią na fontannie, ja nie mogę!
Padłem. Jezu, jak jestem do dupy. Nie idzie mi.
Nie, oni są do dupy, bo kampią na fontannie.
Wow, ej, plecy, plecy, plecy!
Kurde.
Gościu se trafić nie potrafi. Pójdzie ci pewnie od kościoła.
Co, Aldronex?
Nie, ale gościu tutaj.
O kurde.
O.
No, Aldronex nie umie trafić.
Ej, albo ich a nawet jakbym trafił, to i tak bym zabił.
Żartuję, żartuję, żartuję,
O
No
spokojnie.
matko, AFK.
Sparki, kurde! Sparki!
O Boże.
Czemu im mówisz, gdzie są?
Spawn. Mówię, bo to nie ma sensu przedłużać.
No właśnie.
No może jeszcze wygrać, o.
No, raczej nie. Musiałby dojść jeszcze zaplantować, to by zajęło mu już 25 sekund.
Albo wyeliminować.
Musiałbyś już wejść. A teraz idzie po niego gość i zaraz dostanie heada albo kosę. Teraz, o.
Kosę. Kosę, bo najwięcej z kosy się dostaje. Hajsu.
Zabił wroga nożem. Super, pokazuję właśnie.
Za zabicie za WB powinien być 1000, no nie?
Dlaczego?
No bo tylko się dostaje 50.
Bo on tak mówi.
Tylko się dostaje 50, a sama WB kosztuje 3000.
Ej, Aldronex, patrz.
No wow.
Patrz.
Wiesz, że dużo ludzi wyrzuca taki skin po prostu?
Naklejki.
Na wymianę.
Ale wiesz, ile on jest warty z tymi naklejkami?
A on ma naklejki jakieś.
No, dwie ma.
No, dwie. To jest warte łącznie 1 euro.
Ej.
Ej, ale znowu ktoś, nikt nie wziął tego, zapomniałem.
Ej.
O kurde! Co?
Taksi, taksi.
Tak? To chyba nawet nie jest taksi.
Taksi, to się nazywa taksówka.
Jest, taksi się na to mówi.
A ty skąd wiesz, jak na tej mapy nie znasz?
Kto ja?
No.
Ja znam tą mapę bardzo dobrze.
No, mówisz, no nie, ja tej mapy nie znam.
Tylko zapominam zawsze tą nazwę tej mapy. Ja tutaj będę kampić, jakby wam chcieli iść plecy zrobić.
Ej, od pleców zrobili. Na B uważajcie, tam za cementem siedzi.
Ja pierniczę, czemu mi tak nie idzie? 1-6 mam. Ale a mi tak zawsze nie idzie, no nie? Znaczy zawsze.
No.
Często mi tak nie idzie po prostu.
No lol! Zapatrzyłem się, kurde. <laughs>
Ej!
Patrz, patrz.
Ja pierniczę.
Ja mogę. Why
You suck, man.
Man. Ej, każdy jest man, co nie?
Kurna. No.
Watch and learn.
Ej, wezmę sobie nowe, mogę?
Hihi.
Mogę.
Możesz, ale i tak nic z nią nie zrobisz. Bo zaraz cię zabiję i sobie wezmę.
Ja sobie gram Bizonem.
Ty przez to bierzesz, bo chcesz się pochwalić, że masz skina.
Nowa, dobra broń. Nie, po prostu nowa jest dobra.
Ale ja mówię do tego, do Dudusia.
Ja? Ale ja nawet nie mam na inną broń, a PP Bizon jest najlepszą bronią do tego.
No wiem, tylko że ty nie za bardzo z nim umiesz grać.
No właśnie.
Już lepiej bym wolił tego, albo P90, albo tego.
Nawet mnie na P90 nie stać.
P90 to jest takie nobskie ludzie.
Nie jest.
To jest dla nobów.
Nie jest nowskie, to jest dobra broń.
No, bo właśnie dla nobów takich, co nie umieją grać, co sprayują.
Oj.
Pamiętajcie, grać jest P90, jesteście nobami. Tak.
Nie zawsze, po prostu kto co woli.
Dupę zrobię.
Na przykład twój team ma finały, no nie?
<laughs> Ale...
I takie coś powiedziałem, nie bierz P90, to jest nubska broń! No nie, wyobraź sobie, jakby tak w Virtus Pro mówili, no nie?
No?
A tak na przykład ktoś by był z tym dobry, no nie?
Ale P90 to każdy jest z tym dobry.
Boże.
No jesteś.
1-7. Ja pierniczę.
Z tym się nie da źle grać. Przepraszam osoby, które grają z P90. Oglądam.
P90 jest dobre, tak samo jak i FAMAS.
Famas jest fajny.
Ja nie lubię Famasa.
I P...
Znaczy, zależy.
Oj.
Ja nie lubię nim grać, bo czasami to tak on ci leci, że jest bardziej na bliskiej dystansie według mnie.
No bo musicie tak lekko strzelać, nie?
No wiem, że trzeba lekko, ale to jednak nie to samo. Ten już chce AWP, a nie SSG.
Stać mnie chyba było. Nie, nie wiem. Nie. O 50 mnie nie było nie stać.
Kurczaki są w linii. O, jest tam po lewo, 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 zielony i lewo, tam w tym pokoju.
Wiemy.
Tu, tu, tu.
AWP z tyłu. Już ja pierniczę.
Sparki, lewo, prawo AWP.
Prawo AWP.
On w ogóle. What? <clears throat> My to
Nie idzie mi 1-8.
Mam pytanko, jak padłem?
A wiesz, jak mi na filmie u tego ciaska nie szło? Co nie?
No, miałeś chyba staty 2-9.
Ile miałeś?
No. A przez cały mecz albo jeden coś.
A ja miałem chyba wtedy 9-4, jak pamiętam.
Ej, czemu ja latam? Dla was ja latam?
Nie.
No bo ja jakbym.
Ja Aldronex to jest takie przerypane, bo czasami no nie, tak nie idzie, jak nie wiem. Dobra, chodźcie domkiem, ktoś ze
No.
Ktoś smoka rzucił.
mną. No to od nas. Chodź, Aldronex ze mną, tam puszczę flesza, chyba że masz smoka.
Ja szukam flesza.
Masz smoka?
Ej, puść, no.
<laughs> Aha, sorry. Wchodź.
Flash.
Ja mam snajpę, ja może bym tam...
Ja rzucę na prawo, ty na lewo. Albo nie wiem. Albo nie.
Tutaj są drzwi otwarte. Nie.
Kurde, ej, jest tam w pokoiku! Jest tam w pokoiku.
Kurde, obiłem go, obiłem go. Ma 50 HP. 50.
<laughs> Dwóch, o jesteś!
Wziąłeś go?
Jakie kampy głupie. Jeszcze jeden idzie.
Co to za zielona broń tam leży?
Ja pierniczę, przynajmniej się przeładowałem.
Mówiłem, że idzie. Nie, oni mają wallhacka bodajże.
No. Ale wiesz,
Albo mają mapę. <coughs>
jakżem się zesrał. Przynajmniej mi staty skoczyły.
Ej, ej, tak, no nie, ale zielona.
3-9 mam. Ej, Aldronex tobie też nie idzie, no nie?
No, trochę, trochę.
A.
A mi też nie idzie.
Jak mi nie idzie, to ja mam jeden kill, no nie?
A mi jak nie idzie, to mam 9-10, tak jak teraz.
No, mhm.
No co?
No jemu jak nie idzie, to tak jest.
On ma
Dobra, Aldi, gdzie idziesz?
tędy.
No właśnie, ja też. Uważajcie, po prawej cement może być.
Patrz. Cement, przeskanuj przez cement.
Kurwa.
Au, au, flash, flash.
Ja weszłem w kolumny. Uważajcie, o, poszedł ten.
Ej, ale oni są jacyś kuźwa dziwni. Czekam, aż ktoś się wychyli i akurat gdy ja ruszam, to akurat wychodzi i mnie od razu zabija.
No wiem. Po prawej. Ryj go tam po prawej.
Dawaj. Bez sensu przeładowania, ale okej.
Uważaj.
Dawaj.
O, jak? Jak? On ma 40 HP. O nie.
Back, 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 back.
Trzech szło. Free on banan.
Banan.
Free on banana. Banana.
Serious. Co ja mówię?
3-10. A ty ile masz? 4-10. To i tak nie więcej ode mnie. Ja sobie jeszcze na wszelki wypadek Kevlar kupię, tak się mi przyda.
Wiecie co, ja jestem, kurde.
Ej, kupujcie smoki. Boy smoke.
Ja mam tylko na decoya.
No.
Ja sobie wezmę tego. Kupię P250. Lol.
Ja cały czas z Glockiem gram, bo mi się nie chce kupować, bo teraz muszę oszczędzać.
No, we're not going mid. You wrote it on the chat. Now the enemy sees it.
B!
The enemy saw it.
Go B!
The enemy saw what you wrote on the chat.
Go B.
You have to write in team chat.
Jest tam, jest tam.
Fuck, wiedziałem.
O, fu.
O kurde.
Komu ktoś wyjść? Kto tam jest?
Jak to możliwe?
Duduś, no to hopie.
No nie, nie, nie!
O.
Proszę, proszę! Jezus! Jezusie! Amen!
What?
<laughs>
O nie!
Jak go zabił, przeskanował cię.
Nice.
Wow. Quickscope po mistrzowsku.
Ło. No chyba nie.
Ja właśnie drwiąco to powiedziałem. Ogar. Dobra, idź go, zraszuj to i tyle. Co z tego, że nie masz bomby?
Sparki, słyszysz nas? Jak słyszysz, to wceluj za wupą. Nie słyszę.
Przypominam ci, że masz minutę.
On nas chyba nie słyszy, wiesz?
Pewnie masz 3,11, ty masz 5,11.
No właśnie widzę.
O kurde, ej, nie ma...
9:12, no to mi nie mówcie. Bo mi się źle robi przez was.
Ale ty i tak jesteś dobry.
Ach.
No, chcę, żebyśmy na mida szli, no to chodźmy. Go mid, okej. Dobra, chodźcie midem.
I don't care. I love it.
I love it. O, lubię tą piosenkę. I don't care.
I like... I want coś tam shit on the, coś tam blolo.
I love it.
I my car into the
Into the bridge. I throw my car into the bridge. I don't care.
I don't care.
I love it.
O, za nami, za nami! Kurde, kurde! Dzięki, różowy. Różowy tu Sparkę. Chatka, chatka, chatka! Pomocy, chatka!
Patrz, na B teraz nikogo nie ma.
Okej, nieważne, head mam.
Nagle.
Puściłem heada. Za nami chatka! Wziął mi z tyłu chatki. Idzie chatka, teraz idzie z góry! Wyjdzie górą chatką! Tutaj no! Tędy.
Widziałem.
O, dead. Mam 6-12. Sparki jest niezły.
Nie najgorszy, ale też nie jakiś OP.
No.
No, ale chociaż coś umiem, nie?
Bo szczerze, to on czasami tak zlamić potrafi.
Kurde, wyszło mi na desktop, kurde.
<laughs> Cioter. Where we go? Yeah, guys.
Murder. A.
Ju, gdzie ty idziesz?
Go away.
<laughs> Guy.
Go away. Go away. Kuna, kto puścił? No to ty, Daunio.
To.
No słaby smoke. Tak się puszcza smoke.
Chodźcie na B.
Weszłem w kolumnę. <laughs> Chodź B.
Dobra. Go B. Ale po cichu może.
Po co? Oni nam chcieli plecy zrobić, widzisz.
No my im plecy zrobiliśmy. Patrz.
Taktycznie.
O lol, znają... Ej, znają tą taktykę.
Plant!
O nie, to ten gościu. Myślałem, że znają tą taktykę. Był splancić na dole.
Ej, podsadzisz mnie, Duduś? Tam na górę, gdzie ja miałem.
Gdzie?
O tu, tu, tu. Kucnij.
No i ja tu też chcę.
Nie, to wy mnie podsadźcie.
Dobra, ja cię podsadzę. On tu nie wejdzie.
O, jestem.
Dawaj, chodź.
No jeszcze musisz wyżej.
Nie, jestem.
Chodź.
What? Co on robi?
Chodź tu, ciastek. Chyba się nie da, huh?
Oj, zabili mnie, jest jeden. Ale ja tam wisiałem na górze.
Wyszedł.
Nie full auto!
Wiem, ale kurna nie wyszło.
Weź go, bierz go, bierz go, bierz go, jest, teraz bierz go, jest!
Ło, ale urypał. Musikiera.
Przeżyłem, lol.
Lol, ty masz 7-13, jak to tak możliwe? Ej, dobra, chodźmy jeszcze raz tak.
Ale co się...
Chodźmy jeszcze raz tak. Dobra, ja mam AWP i wtedy wy mnie tam podsadzicie.
We're going the same way, okay? Same tactic. Same tactic.
Dobra, chodźcie.
A zgadnij, kogo mam niebieski laminat.
Mój.
Mój.
Gość się pyta, czy na B.
Co, co, co?
Ej, chodźcie midem.
Okej, B, B. Ej, bo oni się raczej nie spodziewają.
No to chodźcie, ba.
Super flash. Od mojej mamy. Serio?
Żadne dwie godziny. Okej.
Na szpulę patrzcie.
Ej, dwóch jest przy fontannie.
Jeden down. <laughs> Down.
No wiem, że jest down. Drugi też jest pewnie downem.
<laughs> Drugi też down.
Patrz, jak ten spray z tego Negewa. Czy to jest M20 coś tam, coś tam.
Negev.
Negev, no.
O, ale jeden strzał, żeby go zabić, no nie?
Nice.
Zmiana drużyn?
Jej!
Jest tak szybko zmiana.
Jakie szybko.
No szybko. Dobra, nareszcie jesteśmy.
Grajcie tymi USP.
Dobra, ja biorę 5-7.
Dobra.
I kupcie sekel w... O, ja nie mogę.
Ja sobie kupię kawara po prostu.
Ja też 5-7.
Lol, to i tu już Aldonex podwyższasz staty, a ja w ogóle. To wiesz.
Ej, no patrzcie, on mnie już przegania, no patrz jakich. Dobra, ja może w piaskownicy tutaj będę.
Już cię przegonili.
Jeżeli tak to się nazywa, bo nie pamiętam.
O, spadł tam do dziury.
Ty, ale może więcej na B. Jeden na B, to ja jeszcze pójdę pomóc na B.
Na dole jest tam.
O, albo tu będę. Ej, poleciał jeden na A.
Będą szli w chatce pewnie.
Ej, idzie ci, idzie ci, zaraz ci dupę zrobię.
Co?
Dwóch idzie schodami. Za tobą.
Ej, weszli tu.
Uważaj.
O kurde, kurde, kurde! No, knife fight me, man!
Lag.
No jak on przeszedł?
Hat, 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 hat. Sparki, no idzie do chatki. Lewa, lewa.
Say what?
Fajnego ma digla.
O Boże. Boże.
Twojego nie.
A tam się ktoś drze w tle, serio. Fascynujące.
4:13.
Naprawdę.
Ojej.
Naprawdę. Naprawdę
Ej.
Ja znowu idę eko.
fascynujące.
Idę eko.
Ja P250.
A ja biorę SSG.
Mnie na nic nie stać, znaczy takiego lepszego. Ja idę na B, kto ze mną idzie na B?
Ja.
Ej, to mnie podsadźcie, okej?
Ja nikogo nie podsadzam, bo ja
Tam, gdzie ja wcześniej?
No.
jestem snajperem. Nie, wszyscy B. Please. Ej.
2A, 2A.
Jestem. No.
Co, dwoje mają aima? Bo nie rozumiem.
Ej, no ale weź kucnij może. No dobra. To jak?
Musisz się zahaczyć. Musisz się gdzieś zahaczyć.
Po co?
Serio, wszyscy poszli tutaj.
Ale o co?
No patrz. O prawo spróbuję jeszcze.
Ej, ale chodźcie, chodźcie, oni poszli na A.
Bardziej prawo, prawo.
O, jest.
O. To ty tu se stój, Duduś, i kamp, okej?
Ej, oni poszli na A, nie wiem, czy rozumiecie.
No to Duduś się tu będzie kampował, jak odbiją. Albo nie będzie.
3 i uciekam stamtąd. Ja idę od dupy.
Serio? Gość wziął shotguna.
Widziałem, jak cię zabił.
Ej, co ogląda twój tata? Duduś.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, jakiś teleturniej rypany.
Bo coś usłyszałem i nie wiem, czy to nie będzie trzeba wyciąć.
<laughs>
<laughs>
Jak nie on zgarnął? Wiem, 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 też to słyszałem. <laughs> To jest Top Gear.
Patrz, co ten Sparky robi. A, Top Gear,
Ja.
A też lubię Top Gear, lubię.
no. Fajny jest Top Gear. No ja też.
No właśnie, to jest Top Gear, tylko jakiś...
Tylko oglądałem ten odcinek. Chyba każdy.
Top Gear.
Dobra. Dobra, Duduś wchodzi do gry. Lecimy na Szczecin, panowie. Chodźcie teraz na B.
Na B, może na A chciałeś powiedzieć.
2A, 3B.
3A, 3B, 2A, guys.
To ja, ej, ugotować ci obiad?
Co?
No jestem w kuchni. Czekaj, tylko wezmę olej.
Co?
A nie, to nie olej, to szampon.
Czekajcie, ja idę na szpulę.
A nie chciałeś tam na górę?
Nie. No, znowu chyba poszli.
Chyba.
Ja to zawsze tutaj sobie tak kampię przy tym i druga osoba tu jest. Jak ja się wychylam i oni idą.
Dobra, może to wystarczy. Dziękuję. Będzie później część druga tego filmu.
Nie.
Na razie koniec. To nara. To pożegnajcie się na razie.
No, siemanko.
Papa.
No, to narazka.
Na raska?
No.